Witam wszystkich, Aleksandra Gołda, REALNEWS.PL, a ze mną POLSKI KEN. Cześć, Michał.
Cześć.
Co tutaj robisz na tej gali?
No przede wszystkim oglądam, kibicuję, nie znam zbyt wielu zawodników prywatnie, aczkolwiek od jakiegoś czasu sam jestem związany ze sportami walk. Nie sądziłem, że kiedykolwiek mnie ten temat zainteresuje, zawsze przechodziłem obok tego obojętnie, ale no wkręciłem się w ten temat i dlatego tutaj jestem.
A czy któraś z walk interesuje cię szczególnie?
To znaczy na pewno ten pojedynek na pośladki wydaje mi się mega ciekawy, ponieważ jest to coś nowego. Chcę w ogóle zobaczyć, jak ta formuła będzie wyglądała, czy to się sprawdzi, czy też nie. Wiadomo, jeżeli chodzi o formułę MMA, znam ją doskonale. Czy na jakąś walkę czekam szczególnie? Nie, po prostu jestem tutaj, żeby się dobrze bawić.
Ty walczyłeś już kiedyś, czy zobaczymy cię jeszcze w oktagonie, bo walczyłeś z kobietą.
Tak, walczyłem z kobietą, później walczyłem z facetem, o ile można go tak nazwać.
Dlaczego nie można go tak nazwać?
No, bo tak dla mnie po prostu, nie wiem, tak stał obok faceta. Ale nieważne, nieistotne, nie róbmy mu reklamy. Natomiast jeżeli chodzi o kolejną walkę, miałem teraz dwie propozycje z różnych federacji MMA. Natomiast odmówiłem. Na razie pierwsza kwestia na pewno gdzieś tam kwestie finansowe.
Dlaczego?
Stwierdziłem teraz, że na pewno podnoszę gdzieś tam ten pułap, jeżeli chodzi o zarobki. I albo ktoś to akceptuje, albo nie, ze względu na to, że wiem, ile to kosztuje stresu, nerwów mnie, moich najbliższych. Wyjście do oktagonu może komuś wydawać się łatwe, ale tak nie jest. Poza tym ja też mega dużo pieniędzy wydaję na przygotowania, na trenerów, suplementy diety i tak dalej, więc no, tu jest wiele czynników, które się na to składa. Druga kwestia jest taka, że trochę w swoją twarz zainwestowałem, więc żeby ją dalej obijać, to muszą być konkretne pieniądze.
No tak. A ty jaką dokładnie, czy pamiętasz, zliczyłeś kwotę, jaką zainwestowałeś właśnie w operację?
Znaczy w operację zainwestowałem mało do tej pory, bo jeżeli chodzi o operację, to jest to powiedzmy około 50 tysięcy, ale nie jestem w stanie zliczyć kwot, jakie zainwestowałem w zabiegi medycyny estetycznej.
Ojej, to jest sporo pieniędzy.
Tak, to jest sporo pieniędzy. No dużo przekroczyłem, także jednak tego hialuronu jest we mnie dużo.
To jest tak, że te operacje, te zabiegi uzależniają? Że się cały czas chce więcej i więcej i więcej.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Kiedyś bym powiedział, że absolutnie to nie uzależnia, ale to jest tak jak z tatuażem. Zrobisz jeden, chcesz kolejny. Jeżeli chodzi o zabiegi, no tak, no nie oszukujmy się. Ja nie wyobrażam sobie wrócić do naturalnego wyglądu.
Ale ty nie lubiłeś się, bo ja widziałam właśnie twoje wywiady, jak jeszcze nie miałeś tych zabiegów i dlaczego zdecydowałeś się tak ingerować w swoją urodę?
Ponieważ apetyt rośnie w miarę jedzenia i ja w pewnym momencie też nie potrafiłem powiedzieć sobie stop. I mogę się do tego przyznać, nie mówię, że nie, nie wszystko wyglądało perfekcyjnie, nie wszystko wyglądało dobrze. Wielokrotnie przesadziłem, teraz to prostuję ze względu na to, że potrafiłem zbyt bardzo powiększyć kości policzkowe, zbyt bardzo powiększyć brodę. Był taki moment, że ja miałem podwójną brodę, po prostu ta broda mi opadała. Teraz mam brodę rozpuszczoną, więc generalnie ktoś się będzie upierał, że mam tutaj kwas, tego kwasu nie ma, to jest już jakby natura, która została. Natomiast no, jeżeli chodzi o resztę, lubię to, to mi się podoba, ja się czuję w ten sposób dobrze. Nie sądzę, żebym był nieatrakcyjną osobą przed zabiegami, ale jeżeli można coś udoskonalić, to czemu nie?
Mhm. Czyli to przyszło z wiekiem, ta chęć jakby poprawek, czy nie wiem, nagle miałeś taki moment, że stwierdziłeś, że chcesz wyglądać inaczej, no bo ty wyglądasz bardzo kontrowersyjnie, pewnie ludzie zwracają na ciebie uwagę na ulicy.
No tak, na pewno, no, żyjemy też w Polsce, wiadomo jak tutaj jest, więc wzbudzam zainteresowanie. Czy chciałem od zawsze tak wyglądać? Ja już jako dziecko miałem bzika na punkcie różnych, nie wiem, aktorów, aktorek, ale głównie zagranicznych, bo nie oszukujmy się, ale za granicą gdzieś ten trend operacji, zabiegów jest bardzo powszechny. No tutaj jeszcze jesteśmy 100 lat za, nie powiem, właśnie, bo zaraz ktoś uzna, że kogoś obrażam, a wcale tak nie jest.
Nie można używać tego słowa.
Dlatego jak tylko skończyłem 18 lat, postanowiłem, że zrobię coś sobie, ale i tak zacząłem dosyć późno, uważam, bo w wieku 21 lat.
Mhm. Czyli tobie się podoba po prostu, podobają ci się ludzie, którzy są po zabiegach, w sensie operacje plastyczne.
Tak, ja mega, mega zwracam na to uwagę, lubię ludzi charakterystycznych, więc nie mam kompletnie nic do tego. Niech każdy wygląda jak chce.
A co masz w planach jeszcze poprawiać czy robić?
No jeszcze jest trochę zabiegów. Na razie mam zrobione tylko implanty klatki piersiowej, implanty pośladków. Natomiast planuję jeszcze...
O, właśnie tak, właśnie na ciebie patrzę. No, trochę jakby jesteś w bluzie, to nie widać, ale
No nie, no, zresztą one też są małe, nie oszukujmy się. Robiłem...
trochę widać, jakbyś był napakowany po prostu, jakbyś ćwiczył.
Nie no, trochę ćwiczę. <laughs>
Czyli to nie same operacje.
Ale w większości jest to zasługa implantów. Tyłek robiłem dosyć niedawno, jest to świeży temat, bo robiłem go w styczniu.
I to są bolesne operacje?
Bardzo. To są bardzo bolesne operacje. Ja nie sądziłem wcześniej, poddając się tym operacjom, że to boli aż tak. Wydawało mi się, że ja następnego dnia wrócę do normalnego funkcjonowania, ale to tydzień, 2 tygodnie to jest w ogóle okres wyjęty z życia.
Mhm.
Nie jesteś w stanie nic robić i myślę, że kto przeszedł operację, ten wie, o czym mówię. Poza tym też się zdarzają komplikacje. U mnie na przykład takie komplikacje się raz zdarzyły.
Jakie?
No na przykład problem z przyjęciem się implantu, czyli ciągle jakby opuchnięta ta okolica, jakby wiadomo, że jak już się przyzwyczaisz do tego efektu, później ktoś ci grozi, że być może ten implant będziesz musiał wyjąć.
Ojej, to brzmi no bardzo boleśnie, tak.
No ale ja w sumie jakby zawsze ten etap przeżyłem. Już później nawet jeżeli mnie coś bolało, to mówiłem, że nie boli, żeby tych implantów nie wyjąć. Na szczęście się udało. W tym momencie jest wszystko ok. No zresztą ja przeszedłem operację w styczniu, a na początku marca stoczyłem drugą walkę i nie powinienem podejść do tej walki, ale gdzieś tam moje ego mi na to nie pozwoliło, bo nie byłem kompletnie przygotowany. Trenowałem tylko 2 tygodnie, nawet niecałe. No i jakby wysiadłem kondycyjnie, bo jakby nie byłem w stanie jeszcze gdzieś tego wszystkiego, mój organizm nie był w stanie tego przetrawić. No i jednak po operacji to daje w kość, jest organizm mega osłabiony.
No właśnie, przecież po walce to też te implanty mogą się uszkodzić jakoś, tak? Przemieścić? Może być coś takiego chyba.
No mogą, dlatego ja mam podwójnie utrudnione zadanie ze względu na to, że muszę chronić przód, muszę chronić tył, <laughs> więc mogę się tylko obijać w twarz.
O! Ale to twarz też, kurczę, jakieś kości policzkowe czy coś to.
Ale wiesz co, jakoś tak właśnie każdy myślał, że jak ja wyjdę do oktagonu, to w ogóle będę się bał uderzenia, czegokolwiek takiego, a okazało się, że nie, że jakby przyjąłem każdy cios i trudno, no, to, że gdzieś tam byłem opuchnięty i tak dalej, no zdarza się, no wiedziałem, na co się pisze, no wiedziałem, że nie wyjdę do oktagonu i no nie wiem, nie będziemy się tam przytulać czy ganiać po tym oktagonie, znaczy moglibyśmy się ganiać, ale nie na tym ten sport polega.
Mhm. No tak, faktycznie, tym bardziej z twoim wizerunkiem, no jest ryzykowny, jeśli chodzi o te walki, no ale zdecydujesz się na kolejną, kiedy cię zobaczymy w oktagonie?
Dwie walki teraz odmówiłem, które miały być nie tak dawno. Stwierdziłem, że chcę trochę odpocząć, skupić się na sobie.
Mhm.
Głównie też dawno nigdzie nie byłem na wakacjach. Mówię o takich wakacjach zagranicznych. No i stwierdziłem, że chcę trochę ten czas poświęcić właśnie na to. Natomiast na pewno w oktagonie zobaczymy mnie, myślę, na przełomie września. Jeszcze konkretna data nie jest wyznaczona.
To będzie mężczyzna, kobieta, wiadomo, czy jeszcze nie?
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
A kogo byś wolał?
Kogo ja bym wolał? Wiesz co, ja bym chciał, żeby ta walka miała naprawdę charakter takiego show. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia jest taka, że chciałbym, żeby to była osoba podobna do mnie z zasięgami. Na tym mi teraz zależy, bo nie ukrywam, że te dwie poprzednie walki, no, moi przeciwnicy no, nie byli w jakikolwiek sposób gdzieś tam rozpoznawalni w mediach bardziej. Natomiast sama walka kobiety z mężczyzną mi się wydawała bardzo ciekawa, to było kontrowersyjne, więc absolutnie nie mogę zarzucić nic mojej rywalce, że nie była rozpoznawalna, bo sama walka w sobie była ciekawa. No ale ta druga walka nie bardzo.
Więc no chciałbym, żeby to jednak była osoba, żebyśmy mogli obydwoje to show podkręcić, no bo nie oszukujmy się, ale o to w tym chodzi.
To teraz trenujesz regularnie, nadal zdrowo się odżywiasz, no bo ty chyba zdrowy tryb życia prowadzisz. No bo dbasz o siebie, o wygląd.
Tak, prowadzę zdrowy tryb życia, staram się dbać o dietę, chociaż trenerzy pozwalają mi jeść dużo, co kiedyś nie miało miejsca. No i nadal trenuję, natomiast w tym momencie trenuję głównie siłowo i kondycyjnie. Może trochę odbiegam od treningów MMA, ale myślę, że no, niedługo będę musiał do nich wrócić, no bo chciałbym się teraz do tej kolejnej walki faktycznie przygotować solidnie, tak jak przygotowywałem się do pierwszej walki, bo do pierwszej walki trenowałem 3,5 miesiąca, potem miałem 4-miesięczną przerwę i trenowałem niecałe 2 tygodnie, więc to jest bardzo mało.
Robisz to z pasji, czy też dla pieniędzy? No bo ty chyba dobrze zarabiasz, jeżeli stać się na tyle operacji kosztownych.
Czy z pasji? Nie do końca sporty walki to jest to, co kocham i to, co chciałbym robić. Na pewno jest to coś, co poszerzyło moje horyzonty, zmieniło mnie też, bo na pewno nie tyle, że stałem się pewniejszy siebie, ale może bardziej pewniejszy siebie w sytuacjach, gdyby ktoś mnie zaatakował, bo potrafię się obronić, czy potrafię obronić kogoś.
A to jest tutaj, no jesteś narażony na niebezpieczeństwo, wyróżniasz się, no różnych ludzi się spotyka, prawda?
Niestety tak, aczkolwiek myślę, że większy hejt jest mimo wszystko w internecie, w mediach społecznościowych. Na żywo rzadko się to zdarza. Poza tym ja mam tak fantastycznych ludzi wokół siebie, że nawet jeżeli ktoś da negatywny komentarz na mój temat, to jest zaraz zaatakowany z kilku stron. I nie obawiam się tego, jakby zdaję sobie sprawę, że ktoś mógłby mnie zaatakować, no ale niech próbuje, ta buzia kosztowała, jest ubezpieczona, więc życzę powodzenia.
O! Ubezpieczona, jaką kwotę?
Musiałbym spojrzeć w notatki ubezpieczenia, ale wysoka kwota. Mówimy tutaj o kilku ładnych zerach.
O, no to nieźle.
Tak, no trzeba było to zrobić, ale ogólnie ja też potrzebowałem ubezpieczenia, jeżeli chodzi o walki w federacjach, więc głównie zrobiłem to po to.
Mhm. No tak, tutaj jesteś i będziesz narażony. Słuchaj, to w takim razie bardzo ci dziękuję za rozmowę, no i czekam, aż zobaczę cię w oktagonie. Będzie zapowiadać się ciekawie.
Dzięki również.
Dziękuję.
Dziękuję.